Postanowiliśmy i my pojechać i przerzucić trochę błota, poukładać w kilku domach to, co jest do poukładania, porozmawiać z ludźmi, pocieszyć. Zobaczymy, co tam się dzieje, co można zrobić, gdzie was wysłać, bo to wszystko po to, żeby zainspirować innych, bo pomaganie jest czymś, co jest zaraźliwe i nieraz właśnie warto o tym powiedzieć, żeby inni też mogli dołączyć się, bo tam zawsze jest jakiś człowiek, który potrzebuje wsparcia. Będziemy wam robić relacje. Dotarliśmy do Radochowa, gdzie dwie z naszych kościelnych rodzin ucierpiały. Jest pastor Adaś Sobaszek. My jesteśmy tutaj w naszej grupie pomocowej. Przed nami już byli inni. Bardzo serdecznie pozdrawiamy. Tutaj rzeka dzisiaj taka po kolana płynie 200 metrów stąd. Taka spokojna, ale stamtąd przyszła ta wielka woda i tutaj wszystko płynęło wielką, wielką, szeroką ławą i zgarniało wszystko po drodze. Ten kontener, gdzie również przedmioty należące do naszych charytatywnych instytucji, to on popłynął trochę dalej, ale dzięki temu w cudowny sposób ocalał dom sąsiadów, bo tak się ustawił ten kontener. I to jest ta spokojna rzeczka, która zamieniła się w ten potężny żywioł, który wypełnił całą tę dolinę wodą, która popłynęła, zamieniając wszystko w ruinę. I tutaj jest dom naszych braterstwa, Tomka i Justyny. Niezwykły dom miodu, który również ucierpiał w powodzi. Tomku, ile mieliście wody, kiedy przyszła ta największa fala?
Czy w domu coś zostało, ocalało?
Dolne piętro nie. Ale wszystko, co na górze, jest w porządku. W domu jest tutaj. <clears throat> Tyle było wody, tak?
Tyle wody. To, co jest błogosławieństwem, to Pan Bóg was przygotował na gorsze czasy i miód, który był dobrym zbiorem w tym roku, teraz jest dla was też takim źródłem.
Tak, miód ocalał cały.
Tak. I pojawiają się kolejni ludzie, a to jest szansa na ewangelizację, na spotkanie, na rozmowę. Teraz tu się wszystko suszy, wszystkie pomieszczenia są zupełnie puste, wszystko zostało wyrzucone.
No tak wygląda kaplica po nowym remoncie.
Tutaj była kuchnia, zostały tylko brudne szafki i woda była do połowy okien. A w środku, no to z grubsza w sumie widać, ile było wody. Wszystkie pomieszczenia wyglądają tak samo, chodzą od szafy. Trzeba było wszystko, zupełnie wszystko wyrzucić.
No ten pokój najlepiej wygląda.
To była taka ciekawa historia, bo to łóżko zostało kupione na 2 dni przed powodzią.
Tak.
I w jaki sposób ono ocalało?
Stało w kościele na stole.
Jeszcze nie rozpakowane.
Tak.
I to jedyne łóżko, na którym Tomek teraz może spać. Przyszła woda i zmyło wszystko dookoła, ale domek ostał się. To jest takie już pierwsze niezwykłe, pierwszy cud, bo
Powiem, że szczerze, że to jest cud po prostu, że ten domek...
kiedy przychodzi wielka woda, to nie wybiera, a jednak Pan Bóg nieraz potrafi oszczędzić.
Tak.
Ten mały domek, tutaj płynęły dużo większe rzeczy, większe drzewa, które zmiatały wszystko.
Tak.
A no jest jakiś tutaj problem, jakaś strata, bo wczoraj jak przyjechaliśmy, tutaj była kuchnia, wszystko wyglądało tak, że można właściwie zamieszkać, ale okazało się, że jest wilgoć w podłodze i trzeba było wszystko zdjąć, osuszyć, ale Adaś, będzie pięknie znowu.
No i wierzę w to, że po prostu dalej będziemy mogli tu prowadzić tą działalność. W zasadzie koniec sierpnia, początek września brukarz miał nam zrobić podjazd i schody do tego domku. Zamówiliśmy meble, ale w zasadzie nie ma gdzie tych mebli wstawić, ale w tym wszystkim widzimy tutaj to, że ten domek ocalał, opatrzność Bożą.
Będzie, nawet jak się...
Pisała do mnie pewna osoba, proponując pomoc, że ma przyczepkę, prawda, ma agregat, że chce przyjechać, czy może nam pomóc, ale ja się po prostu trochę bałem, bo nie znałem tego człowieka i milczałem. Ale w końcu zadzwonił do mnie i powiedział, że jest w Lądku, I czy on może do nas tutaj podjechać? No i jak przyjechał, okazał się to wspaniały brat w Chrystusie, mógłbym nawet powiedzieć, że anioł, Bartek, który po prostu, no, <laughs> on tu zamieszkał po to, żeby być człowiekiem, który no, złotą rączką we wszystkim, co jest nam potrzebne, żeby nam pomóc, gdyż no, normalnie też i pracujemy, moja żona pracuje zawodowo i musieliśmy pojechać na mieszkanie służbowe do Bystrzycy Kłodzkiej. Mogliśmy zostawić go tutaj, a on zajmował się tutaj najpotrzebniejszymi rzeczami i wciąż się zajmuje.
I wciąż się zajmuje.
Cały czas jest, załatwił sobie urlop, mieszka w Niemczech, ale został tu z przyczepą i bez tej jego przyczepy i bez jego osoby byśmy sobie nie poradzili. Bo poprzez to, co tutaj się dzieje, nawiązujemy coraz lepsze kontakty z ludźmi i przyjaźnie przede wszystkim. No i taka wypływa tu serdeczność od tych ludzi i my również możemy się z nimi modlić, pocieszać ich wokoło tutaj okolicy. Moja żona chodziła, przytulała tu sąsiadkę, prawda, która była załamana. Ja widziałem pana, który siedział w samochodzie, płakał i mówi, że on się stąd nie rusza, no bo boi się zostawić to wszystko. Niestety ludzie chodzą i kradną. No różne doświadczenia tutaj przeżywamy, ale zawiązujemy coraz lepsze relacje i kontakty z tymi ludźmi przez właśnie tą tragedię i w tym widzę właśnie Boży cud.
Adaś i Aniu, bardzo dziękujemy za waszą służbę tutaj. Wierzę, że to są te momenty, kiedy my będziemy mogli okazać się tą dużą Bożą rodziną i wspierać was nie tylko w modlitwie, w konkretnym działaniu. Niech was Bóg tutaj używa w mocy i bardzo dziękujemy, że w tej trudnej sytuacji wasza postawa jest również dla nas taką zachętą, że będąc z Bogiem, chodząc z Nim, On dodaje sił w przechodzeniu w te kryzysy, a nawet te kryzysy potrafią przekuć się w coś większego, gdzie ludziom wokół można opowiedzieć o Bożym działaniu, o Jego dobroci, o Jego królestwie. Chwała Bogu.
Amen.
Czy jeszcze jakieś może słowo do braci, sióstr w Kościele?
Chwała Panu.